To, to, to jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop. To jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop.
Witam Was bardzo serdecznie w radiowym Last Minute Fox Radio F M. Dzisiaj nadajemy w niedzielne popołudnie albo przedpołudnie, bo jeszcze u nas popołudnia nie ma, pół godziny. No i cóż, zaczynamy temat. Temat bardzo drażliwy dla niektórych środowisk. Temat, który rozpoczęliśmy w czwartek, no i przeszedł jak burza przez sieć. To jest prawie pięć tysięcy wyświetleń. Plus, no, również ukazał się artykuł. Artykuł, w którym to wspomniano, może nie bezpośrednio o naszej redakcji, ponieważ w tym artykule nie znajduje się żadna tutaj, tak to nazwę, powiastka. No ale zaraz spróbujemy to wszystko Wam lepiej pokazać na przykładzie, o, bo nas najbardziej interesuje artykuł, a nie te ładne panie z boku. O, może jeszcze tak zrobimy, o, żebyście mieli lepszy, o, tutaj podgląd. O, i jedziemy z koksem. I jedziemy z tematem. Fajnie, super, yy, widać. Yy, ukazał się artykuł yy, na portalu wrocławskim Po Bandzie. Żużel Andrzej Szymański. Proszę mnie nie łączyć z atakiem na Golloba. Pan Tomasz to bohater. No i tutaj mamy cały ten artykuł. Autora nie ma tego autora artykułu. Mamy tutaj Andrzeja Szymańskiego. I na razie nic więcej nie widać. No może się dopiero coś więcej ukaże. No ale są też komentarze. Komentarze dość takie, powiem, ciekawe. No chyba jak na poziomie tego szmatławca, tego hmm, po bandzie. Proszę zobaczyć. R pisze. Tu mamy cały, cały komentarz. Poniżej kolejny.
I kolejny, i kolejny. No cóż, no jak widzicie sami, komentarze są na poziomie tego brukowca, który jeżeli tylko pojawi się w kolejnym ich artykule na przykład nazwa naszego radia, czy też moje nazwisko jako redaktora naczelnego, no to wtedy panowie z redakcji zagramy sobie inaczej. No to pokażę może redakcję tego śmiesznego pisma. Menadżerem portalu jest pan Łukasz Malaka, redaktorem naczelnym Paweł Prochowski. No, tu macie cały, całą ekipę redaktorów. No ja nie wiem, że oni chcą się zwać, no bo nawet dziennikarzami. No ten to pan mi przypomina bardziej jakiegoś takiego, albo może zostawię to bez komentarza. No, jak to mówią, niekiedy wygląd dużo mówi o człowieku. O, tu mamy całą ekipę. O, jak widzicie, po bandzie. No, po bandzie idą. To widać, o, felietonistów. No i nasz przyjaciel Tomasz Dryła, który też okazał się mm, kolejnym znawcą i ekspertem żużla na takim poziomie, że kiedy chcieliśmy go zaprosić jeszcze do poprzedniego projektu Radia Sport Polonia, no to mm, nie mając czasu, czy też wymigując się, albo może odsłuchując z, z jego koleżanki udziałem wywiad w magazynie Spod Taśmy z panią Anitą Mazur, no stwierdził, że może również okazać się, że pokaże swoją gołą dupę, tak zwaną niewiedzę na temat żużla, jak to pokazała pani Anita Mazur. No i mamy tu następne osoby. Bardziej bym myślał, że to jakaś kobieta, no ale jednak to jest mężczyzna. No i social media, foto. No cóż, ja chyba osobiście nawet poznałem któregoś z tych wielkich redaktorów naczelnych, który nawet groził nam, czy też no, mówił, że spotkamy się w sądzie. No kochani, to, że spotkamy się w sądzie, to już słyszę, odkąd działam w mediach. Kiedyś w telewizji, a teraz w radiu. Więc to już mnie, powiem szczerze, no, przestaje nudzić takie te suche rzucanie oszczerstw, czy też hejtu, zero krytyki konstruktywnej, tylko jak widzicie sami, no zobaczcie, no nawet nie potrafili tutaj w swoim tym brukowcu napisać Jaka stacja radiowa? No, Pols- przedstawiciel Polskiej Stacji Radiowej w Wielkiej Brytanii. Autor, przedstawiciel. Hmm. No to byście przynajmniej panowie, no ja wiem, że w mediach głównego ścieku w Polsce to dziennikarzyny robią w, kopiuj wklej, za chwilę może się ukażą takiej samej treści artykuły na nasz temat. No ale panowie, no bądźcie dziennikarzami. No nawet się nie podpisał tutaj żaden redaktorzyna pod tym artykułem, jak widzicie sami. Nie ma podpisu, a więc redakcja po bandzie. A nawet nie potrafią, yy, nawet nie mają tutaj, widzicie, za krzty honoru, aby no, podpisać się pod tym szmatławcem, tym, który tutaj pisze na nasz temat. A pan Andrzej Szymański, no cóż, okazał się bardzo słabym człowiekiem. Człowiekiem, który no, pokazał swoją gołą dupę. No i cóż, no my idziemy dalej. My żeśmy to rozpoczęli, tą burzę medialną. I my w niej będziemy trwać. Więc tutaj żadne wasze groźby, które podlegają pod kodeks prawny, nas tutaj nie wystraszą. No, zobaczycie może za chwilę sami, yy, jakiej treści otrzymujemy komentarze pod naszym yy, materiałem. Dla tych, którzy uważają, że nic takiego się nie stało. Nie wiem, czy to będzie widać, ale są takie komentarze. Mhm, dość szkalujące, a nawet nawołujące do morderstwa. Więc za chwilę Wam to przedstawię. Będziecie mieć, będziecie mieć po prostu czarno na białym. Mhm. A więc zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczycie, kochani, jak ludzie potrafią być, no, mm, nie poznawszy faktów, są bardzo tutaj. Mm, teraz zobaczymy, czy pojawi się nam. Poczekajcie chwilę, my zaraz tutaj będziemy chcieli znaleźć nasza reżyserka te właśnie. O, już mamy, a więc już Wam przedstawiamy. Przedstawiamy Wam ten pierwszy screen. O, zobaczcie sobie. I ktoś powie, że nie ma tutaj szkalowania. Definicja Polaka. Sam nie ma i innemu nie da. Donosiciele, inwigilatorzy, żebyś zdechł niebawem frajerze i przyczynił się do wymierania skurwiałej rasy, jaką, no widzicie sami, nawet nie ma dokończenia.
A więc widzicie sami, no o, lecz się śmieciu i dalej ogarnij kible na lotnisku pod Londynem. O, widzicie. O, widzicie, to jest, to jest tylko po prostu przykład tego, jacy nasi rodacy są. O. Nie wiem, czy będę mógł pokazać całość tego, bo jednak to jest ewenementem, że nawet nie mogę pokazać całości tego, tego tweeta. Zaraz zobaczymy, czy mi się uda. No niestety, no niestety nie ma. No, a ja tu zatytułowałem, psy szczekają, karawana idzie dalej. No i sami widzicie, yy, wystarczy coś powiedzieć, wystarczy coś nagrać i od razu macie do czynienia z hejtem. No, tutaj też do tego przyczyniła się, yy, przyczynił się ten mm, burdel szmatławiec, bo to inaczej nazwać nie można, po bandzie. Jak widzicie sami, logo ich widzicie, a więc macie całą, całość obrazu tutaj tego portalu, tych ich artykułów. No jeszcze dzień po, czyli po kilku godzinach, nasz artykuł znajdował się w tym miejscu. Nie wiem, czy go będzie widać, tak, tutaj na topie. Później był na drugim miejscu, później znów przeskakiwał na pierwsze i tak o, po prostu przeskakiwał. No dzisiaj już ten artykuł jest odnośnie naszego radia, naszej rozgłośni tutaj. Żużel Andrzej Szymański, proszę mnie nie łączyć z atakiem na Golloba, pan Tomasz to bohater. No byśmy przedstawiali screeny rozmowy prywatnej z panem Andrzejem Szymańskim, gdzie powiedział, ile przyjmuje renty sam Tomasz Gollob, więc macie te screeny. Pokazaliśmy je podczas ostatniego programu, kontrowersje. No i cóż, no tym sposobem ja już będę kończył. Myślę, że to i tak za długo poświęciłem czasu temu szmatławcowi, jakim jest po bandzie. No cóż, panowie redaktorzy, zamieniajcie słowa w czyn. Czekamy na pismo od prokuratury, czekamy na pismo sądowe. Chcecie z nami wojnę rozpocząć, nie ma problemu, my możemy rozpocząć działania na kilku frontach, więc powiem tak, no życzę wam powodzenia i jeżeli już piszecie artykuły, proszę je przynajmniej podpisywać, no bo to tak nieprofesjonalnie wygląda to wasze dziennikarstwo, a bardziej naparzanka waszych yy, redaktorów, tak to nazwę w cudzysłowie, publicystów, jak zwał, tak zwał. To tyle z naszej strony. Pozdrawiam was wszystkich bardzo gorąco, pozdrawiam i życzę wam wspaniałej niedzieli.
To, to, to jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop.
To jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop.